Witajcie, Karol Kalbarczyk, Iridium Labs i ze mną Michał Kita. Witaj, Michał.
Witam.
E, powiedz mi, jak tam generalnie e, przebieg walki, jak wrażenia tuż po?
No jak przebieg? No do dupy. Dałem dupy i nie ma co tutaj szukać usprawiedliwienia.
A powiedz mi, co mogło być przyczyną? Czy gdzieś tam się doszukałeś? Co, co, co trzeba poprawić, czy po prostu?
Nie no, nie ma coś poprawić czy czegoś. No dałem się złapać, zapiął dobrze i, i tyle. Nie pamiętam, jak się już ocuciłem, to e, wiem, że wiedziałem, że już przegrałem.
No dokładnie, czasami tak się po prostu e, zdarza. Powiedz mi e, generalnie, na ile to był dla ciebie trudny przeciwnik?
Wiesz co, tak jak powiedziałem, sportowo był lepszy od Karola. Ja nie szukam żadnego usprawiedliwienia, że się szykowałem na Karola w ostatnim momencie, zmiana przeciwnika czy czegokolwiek, bo gdzieś tam po tylu walkach na takim poziomie, jak się bijesz, to nie, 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 nie ta droga, żeby szukać usprawiedliwienia. W pełni, tak jak powiedziałem, mam pretensje jak najbardziej do siebie, dałem dupy, i, a Michał zasłużenie wygrał i, i tyle.
Rozumiem. Powiedz mi, w przyszłości, gdyby jednak doszło do tego, miejmy nadzieję, że Karol e, szybko, prawda, tą swoją kontuzję wyleczy i ponowne ustalenie terminu walki z Karolem.
No tak, ale no, tak jak mówię, nie będę czekał na tą walkę rok czy, czy ileś, w międzyczasie trzeba będzie stoczyć jakieś inne pojedynki, a co się pokaże, okaże w przyszłości, to zobaczymy.
Myślę, że byłeś dobrze przygotowany, także ja mimo wszystko e, dziękuję za poświęcony czas. Życzę po prostu następnym razem więcej szczęścia.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Dzięki, trzymaj się, cześć.